Cześć, pokażę Wam kilka dodatkowych modułów, które warto zainstalować w swoim Drupalu. A będą to moduły Administration Menu, Mollom oraz Poorman Cron. Jak można zauważyć, u góry pojawił się pasek. Dodał go właśnie moduł Administration Menu. I on służy do łatwiejszej nawigacji naszej strony. Szybciej można dotrzeć w różne miejsca nawigacyjne. Przejdźmy teraz do konfiguracji modułu Mollom. Moduł Mollom jest odpowiedzialny za spam na stronie, a raczej o to, żeby tego spamu nie było. Chroni on treść przed spamem dodawaną przez boty. By moduł ten poprawnie działał, potrzebne są klucze dostępu, klucz publiczny oraz klucz prywatny, które dostaniecie po rejestracji na stronie głównej Mollom. Można się na nią dostać, wybierając link Create a User Account on mollom.com. Znajduje się on tutaj. Aha, jestem już zalogowany, już wcześniej założyłem sobie konto. Jak wejdziecie na ten link, będziecie mieli pola do wypełnienia, takie jak swój username, e-mail, na który przyjdą informacje niezbędne do późniejszego logowania oraz dostaniecie hasło do logowania. Gdy już będziecie mieli wszystkie dane, zalogujecie się. W zakładce Site Manager będziecie mogli dodać swoją stronę. Jak widzicie, już mam tutaj dodaną stronę. Wy prawdopodobnie będziecie mieli link do dodania swojej pierwszej strony. Wybierzecie ją oraz będziecie mieli do wyboru trzy opcje Mollom. Mollom Free i dwie wersje płatne, Plus oraz Premium. Wybierzcie oczywiście tą wersję bezpłatną i kontynuujcie cały proces. Gdy dodacie już swoją witrynę i będzie w postaci takiej tabelki przedstawione, będziecie mogli wyciągnąć swoje klucze poprzez View Key, publiczny i prywatny, które przekopiowujecie do modułu, zachowujecie konfigurację.
I wtedy będziecie mogli ustawić, co i w jaki sposób ma być chronione. Komentarze, czy rejestracja użytkownika będzie wymagała udziału tego modułu, czy inne rzeczy. Standardowo jest to dobrze zrobiona konfiguracja i nie potrzeba robić żadnych zmian. Wystarczy zachować konfigurację i te wszystkie rzeczy już są chronione. Ok, trzecim modułem, który włączyliśmy, jest moduł Purman Cron. <clears throat> Purman Cron wykorzystuje się wtedy w Drupalu, gdy nie mamy dostępu do zadań cron na serwerze bądź zadań cron dostępnych poprzez panel administratora serwera. O tym przeczytacie w tekście, co będzie nad filmikiem, także będziecie wiedzieli, o co chodzi. I teraz Wam pokażę metodę na odpalanie crona, gdy nie mamy ani dostępu do linii komend, ani do panelu administratora serwera. W ogóle po co są zadania cron? Drupal, by w pełni funkcjonować, potrzebuje regularnego uruchamiania skryptu cron PHP. Można go odpalić ręcznie, wpisując przeglądarkę. Powinna pojawić się czysta strona. No i w tym momencie cron został odpalony. Odpalone zadania cron można zobaczyć w raportach. Ostatnie wpisy do dziennika. O, i tutaj ten punkt odpowiada to, że właśnie przed chwilą odpaliłem skrypt cron. Godzina, która się zgadza. I Drupal potrzebuje automatycznego odpalania tego skryptu co jakiś czas. Uruchamianie tego skryptu jest niezbędne do poprawnego działania na przykład wyszukiwarki systemowej. Gdy nie będzie odpalany cron, to nowe wpisy nie będą się indeksowały, a tym samym nie będą w wynikach wyszukiwania. Cron jest także niezbędny do poprawnego raportowania witryny, czyli nie będziemy mieli aktualnych informacji na temat nowych wersji rdzenia Drupala bądź innych modułów.
Konfiguracja tego modułu jest prosta. Wchodzimy w zakładkę Konfiguracja witryny, Poor Man's Cron i ustawiamy, co jaki czas w minutach ma odpalać się ten skrypt. Ja mam ustawione co 10 minut oraz zapis do dziennika zdarzeń mam ustawiony na tak. Po zapisaniu możemy sprawdzić w raportach, czy moduł działa. Ostatnie wpisy. Możemy nałożyć filtr, że chcemy znaleźć tylko zadania cron. I ostatnie zadanie wykonane o 28, czyli trochę wcześniej. I tu widać, że zadanie to wykonane było przy pomocy modułu Poor Man's Cron, co świadczy o tym, że moduł działa poprawnie. I to wszystko. Dzięki.